Dzień dobry, z tej strony Kacper Liwerski, ja was dzisiaj zapraszam do Parku Brochowskiego. Nie jest to największy, ale jest to najstarszy park we Wrocławiu. Początek jest za mną. Znajduje się tutaj dużo różnych atrakcji dla dzieci. Zaraz przed wejściem do parku mamy bardzo duży parking, gdzie możemy zostawić swoje auta. Obok parkingu mamy stadion, na którym znajduje się orlik do piłki nożnej. Znajdziemy tam również boisko do gry w koszykówkę. Standardowo będziemy szli prawą częścią tego parku. Jak widzicie, jest tu dzisiaj bardzo dużo spacerowiczy, ludzi, którzy chodzą z psami, z rodziną na spacery. Bardzo dużo osób jeździ tutaj rowerami. Po mojej lewej stronie macie jeziorko. W lato jest tu naprawdę niesamowicie, jest bardzo dużo zwierząt, bardzo dużo kaczek, łabędzi. W parku znajdziemy bardzo dużo ławek, gdzie możemy odpocząć. Jak widzicie, powoli zbliżamy się do placu zabaw. Nie jest to największy park, ale jest to naprawdę niesamowity park. Po mojej lewej stronie macie mini siłownię, gdzie możecie przyjść, poćwiczyć na świeżym powietrzu. A tutaj z tej strony macie duży plac zabaw dla dzieci, które chciały się pobawić. Jak widzicie, idziemy sobie dalej przy tym oto placu zabaw. Za mną nawet pani biegnie z dzieckiem i z wózkiem. Także można uprawiać tutaj różnego rodzaju sporty. Jak zobaczycie ten długi most, tym mostem przechodzimy. Dobra, idę sobie w tą stronę. Z powrotem do wyjścia skręcamy w prawo. Kierujemy się tu na prawo na fontannę, na hotel, który z prawej strony jest. A tam dalej jest labirynt, który możecie się z dziećmi pobawić. Widać, że woda w niej stoi. W lato jest rzadko fontanna włączona. Z tej strony, jakbyście chcieli, macie hotel Brochów. Obok hotelu macie labirynt, w który możecie pobawić się z dziećmi. Jak widzicie, bardzo dzisiaj dużo osób jest w labiryncie. Powiem wam, że pozmieniali trochę labirynt. Kiedyś dało radę od razu wejść do środka, teraz poblokowali, prawdopodobnie usunęli bramki, którymi dało się przejść do środka. Park nie jest duży, ale jest naprawdę urokliwy, z dużą ilością atrakcji. Także warto się tu wybrać. A w lato to robi naprawdę ogromne wrażenie, taki labirynt. No i tak to wygląda dookoła. Jeżeli staniemy koło labiryntu, to widzimy praktycznie cały park. Z tamtej strony mamy yy, plac zabaw. Tam mamy koniec parku, tam są miejsca piknikowe, gdzie można sobie na trawie się położyć. Fontanna, hotel Brochów, no i labirynt. A jak tam pójdziemy od labiryntu w prawą stronę, to wychodzimy. Bardzo dużo osób tutaj biega i bardzo często też biegają ludzie tutaj po nocy. Jest to w sumie najlepsza trasa biegowa. Będzie lato, bardzo gorąco, a wy potrzebujecie ochłodzenia. To jak widzicie, ja wychodzę z parku z tej strony, gdzie przyszedłem. Jak pójdziecie tam dalej w prawo, cukiernię, to jest prawdopodobnie cukiernia, która stoi tu już naprawdę kupę lat.
I jest naprawdę bardzo często odwiedzana. Także jesteśmy przy cukierni, jak widzicie. Kiedyś nazywaliśmy ją cukiernią Grześ. Teraz to jest cukiernia Zalewski i Synowie. I z tyłu, jak ja się obrócę teraz za mną, naprzeciwko tej cukierni macie wejście do hotelu Brochów. Jeżeli będziecie przy fontannie, a nie będziecie chcieli iść naokoło, to przy, można przejść przez hotel Brochów i tamtędy kierować się na cukiernię. A my jeszcze wstąpimy yy, na boisko Orlik, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Z tej strony macie parking lot, gdzie możecie zostawić swoje auto, jeżeli chcecie pójść do parku bądź na boisko. Za mną już powoli pokazuje się boisko. Macie tutaj Orlika do piłki nożnej, z drugiej strony macie boisko do koszykówki. Nawet tojtojki stoją, także spoko. Duże boisko, gdzie ludzie przychodzą na mecze. Także jak widzieliście, Park Brochowski, niezbyt duży park, najstarszy park we Wrocławiu. Bardzo piękny. I można sobie tutaj pochodzić na spacery, pobiegać, pojeździć rowerem. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie, że dzisiaj ze mną byliście. Zostawcie subskrypcję za moją pracę, którą w to wkładam. Napiszcie komentarz, jak wam się park podobał. Z tej strony Kacper Liwerski, ja się dzisiaj z wami żegnam i czekajcie na następne odcinki. Cześć!